Siemanko, tutaj Sylwetkowiec.
Oraz Maćkowiak.
Witamy Was z A P A i lecimy z kolejnym tematem.
Odcinek.
I tematem dzisiaj będzie...
Rzeczy, które się zmienią w momencie, kiedy zaczniesz trening siłowy.
Tak, i nie mówimy tutaj tylko i wyłącznie o sylwetce, o innych jakichś aspektach, które są e, istotne, które, które się zmieniają e, chyba na pozytywne, nie?
Mm. <laughs> Które się zmienią. <laughs>
Nie ma co do...
Nie, nie ma żadnych negatywów.
Nie ma negatywów.
Nie ma
Nie, nie ma. Nie ma.
Chyba że musisz ciuchy wymieniać, nie?
negatywów.
Ale to dlatego my nosimy, dlatego my nosimy ten oversize, bo nie trzeba wtedy wymieniać, tak.
O, ale też jest pozytyw taki fajny. Oversize. Starczą na długo.
Myślę, że taki ciekawy temat, ale najpierw zasubujcie i lecimy.
Komencik jakiś.
Dajcie komentarz, może od razu, co wam prócz sylwetki wyszło na dobre, jeżeli jak zaczynaliście, wyszło w życiu.
<laughs>
Nie udało mi się życie, zmarnowałem.
A propos treningu siłowego, szczególnie trenowania na siłowni, czy ogólnie treningu, bo mówimy o siłce, ale myślę, że każdy sport w pewien sposób kształtuje charakter, że tak powiem, nie?
Siłowego. Na każdej płaszczyźnie ta jest.
Codziennie trzeba się ruszać, żeby zdrowo rosnąć.
No to mi taka pierwsza rzecz, która mi bardzo pomogła, to systematyczność.
O, to jest, to jest mega mocne. Taka, że dzięki siłowni też, bo ja też tak się do tego podepnę, potrafię być, a to jeszcze drugi aspekt mam, e, pewne rzeczy sobie ładnie poukładać, powtarzalność <clears throat> i to mnie wyuczyło właśnie takiego życia <clears throat> w pewnym takim ułożeniu, w pewnym schemacie.
Mm, mm. Taka rutyna.
Rutyna taka, że potrafię sobie <clears throat> w momencie, kiedy nie trenuję, mój dzień jest jakiś taki rozchwiany.
Yy, znaczy, czy wiesz, dni treningowe też mamy, też masz pewnie poukładane, bo ja też mam poukładane, tylko bardziej jak...
Tak, ale dzień treningowy też jest podporządkowany pod następny dzień treningowy. Znaczy,
Tak, w sensie, że gdybym nie trenował, to byłbym, mniej bym robił pewnie. Że nie, nie byłbym tak ułożony, jak jestem teraz na przykład, nie?
tak. Nie byłbym, no, nie był, nie byłbym aż tak aktywny, nie robiłbym aż tylu rzeczy.
No, no to moim zdaniem, jak ktoś zaczyna trenować i, e, i nawet nieważne, czy, znaczy przeważnie będzie poprawiał wygląd, bo nawet jak ktoś tam cokolwiek z sobą zaczyna robić, to raczej ten i poprawia się powiedzmy ten wygląd, ale za tym idzie większa pewność siebie.
To już też to chciałem powiedzieć. A czy to później, ale no jest pewność siebie, wzrasta.
Bo, bo ja to widzę też po podopiecznych, że ktoś na przykład przychodził, taka bardziej szara myszka, tak, a, a miałem osoby, gdzie one przychodziły takie przemiany naprawdę, nie, że wiesz, na przykład się zaczęły trochę inaczej ubierać, e, nie, zmieniły fryzury, zaczęły się tatuować, serio, nie?
Pierwszy trening, <laughs> dziesiąty. Tutaj nagle tak, nawet po takich osobach widać, że tak zaczyna bardziej błyszczeć, są takie rozpromienione.
I tak.
Wchodzą i widzisz taką osobę z daleka, nie? Gdzieś są
No bardziej pozytywnie, nie? I że są takie też bardziej, są lepiej nastawione, że jakby to, że zaczęli progresować, lepiej wyglądać, lepiej się odżywiać, to jakby im pokazało, że oni mogą jeszcze więcej.
Jesteś zwycięzcą.
w życiu różnych innych rzeczy sięgać.
Ogólnie tak, tak, no.
Sięgać gwiazd. No ja też tak miałem często, pamiętasz, tak miałem, że dużo osób ci później gdzieś tam dziękowało, że nie tylko siłownię poprawili formę,
Nie, no jasne.
Pewnie, jasne.
ale później tam, że z żoną jakieś tam lepsze w pracy, awans, pewność siebie i tak dalej.
No.
Nie? Także to jest też ten mocny aspekt siłowni wpływający na inne płaszczyzny.
Mhm.
Swoją drogą jest też ten taki ziomek, Z Ameryczki i on prowadzi jakiś tam motivation, coś tam, coś tam, ma swoją jakąś grupę i ma w tej grupie jakiś wielu założycielów, wielu założycieli firm i on powiedział, że każdy jakby założyciel firmy musi mieć sześciopak, kratę, nie?
No.
Bo to jest jakby przeniesienie konsekwencji twojej pracy na inne płaszczyzny życia.
A, i, a to wiesz co, to widzisz, jak nie znam tej osoby, albo przynajmniej nie wiem, o kim mówisz, ale jestem tego samego zdania. Nie, nie mówię tutaj nawet o samej kracie na brzuchu, tylko uważam, że moim zdaniem, że <laughs> każda osoba, która na przykład prowadzi biznes, nieważne w jakiej branży, ma się za osobę przedsiębiorcę, biznesmena, zwał jak zwał, yy, powinna coś sobą reprezentować też pod względem nie tylko zachowania, umiejętności biznesu i takich rzeczy, ale też w pewien sposób wyglądu, bo niestety tak jest, że oceniamy ludzi po okładce i nikt mi nie powie, że jest inaczej. Chyba że ktoś jest po prostu ślepy, no to nie widzi na pierwszy rzut oka.
Dobrym
I teraz tak, pomyślcie, gdybyście poszli do trenera, który ma webzon, no to średnio, nie? Do dietetyka tak samo. Jakbym poszedł do, nie wiem,
przykład, przyjeżdża powiedzmy nieruchomość, chcesz kupić dom. Przyjeżdża gościu, który przyjeżdża Ferrari, a drugi, który przyjeżdża Seicento i masz takie, no,
yy, bo to już abstrahuję kto od kiedy, wiesz, to też kwestia kto jak zaczyna, ale bardziej mi chodzi o wygląd tej danej osoby, bo, bo wiesz, yy, ktoś się ma, przypuśćmy, że ktoś się ma uczyć, yy, albo nawet na, na podstawie tego gościa od nieruchomości.
ta, że praca przełożona,
Yy, on może mieć super wiedzę i tak dalej, może być ogarnięty z tym, spoko, ale,
Przegięłeś, kurwa, pałę.
ale bardziej chodzi mi o takie coś, że yy, wygląd tej osoby. Wiesz, ona, ona pracuje z ludźmi. Czy wiesz, no wypadałoby, żeby pachniała, żeby była jakoś cudnie ubrana, żeby włosy były ogarnięte.
no.
No wiesz, o co chodzi. My też pracujemy z ludźmi. Ja sobie nie wyobrażam przyjść w podartych ciuchach. Dobra, podartych może nie mówię, bo to jest stylówka, ale <laughs> ale mi chodzi o takie, że wiesz, że śmierdzę, albo no, takie wiesz, kurwa, rzepa pod paznokciami.
<laughs> No. Wizualnie musi się dobrze prezentować. No.
Ja mówię, że mam schiz na punkcie zapachu. No to, to pracuję z ludźmi, pracuję z kobietami też przede wszystkim. No kurde, no to chciałbym coś tam sobą reprezentować, sorry bardzo, nie? I to jest tak, jak na przykład, nie wiem, poszedłbym do barbera i on w ogóle, nie wiem, kołtuny we włosach, no wiesz, o co chodzi,
Strzyżenie. Oferujemy też strzyżenie.
No, że sam
że takie, ja już podaję bardzo skrajne przykłady, ale no uważam, bo dlaczego uważam tak a propos osób, że wiecie, nieważne, czy ktoś chodził na siłkę, czy biegał, czy grał w squasha, czy jeździł na rowerze i coś robił, przypuśćmy, tak, że dbał o, o, dbał o swoją tężyznę fizyczną, sprawność, wytrzymałość, bo ja mam, bo ja odnoszę takie coś, że jeżeli ta osoba nie potrafi zapanować nad sobą, to jakim cudem ma zapanować na przykład nad biznesem, nad pracownikami, nad takimi rzeczami.
coś robił. O! Musi, jeżeli sam nad sobą nie potrafi zrobić pewnych konsekwentnych rzeczy, zachować pewnych hmm, zadań, które sobie samemu narzucił, dlaczego ma gdzieś tam inne w innej płaszczyźnie, nie?
Tak. Tak. No.
Ważniejszych nawet mógłbym powiedzieć.
Tak. Więc, więc to jest moje takie, no,
Zarobkowych.
Ale to też widzę po sobie, że właśnie ta siłownia dała mi poczucie utrzymania takiej pewności siebie połączonej z systematycznością. Taką ciężką, nauczyła mnie ciężkiej pracy
Na wszystko trzeba ciężko zapracować.
i e, cierpliwości. O, przede wszystkim cierpliwości.
I cierpliwość też, no.
Cierpliwość strasznie.
Znaczy, ja zawsze byłem, ale na pewno mi to, na pewno mi to podrasowało trochę ten, nie?
Ja też, bo ryby łowiłem. Że potrafię, wiesz, na spokojnie tą małą myżeczką, gdzieś tam mnie też rodzice uczyli, że spokojnie, powoli, powoli, powoli. I to też siłownia się mi nauczyła, mówię, dobra, chcę mieć formę, to zrobiliśmy naszych sylwetek w rok, dwa, trzy, nie? To już są lata, lata treningów. Co teraz się wydaje, że można w moment.
No bo to właśnie y, przez nasz sport, nie? Nie, nie osiągniesz tego y, w trymiga, tylko no, to musi niestety trwać, nie?
Dwa lata.
Bo obaj trenujemy już parę lat, a też chcemy więcej, nie?
Tak. No i zawsze będzie gdzieś, zawsze będzie mało, to też jest spoko.
Tak, no i zawsze będzie mało.
Ale to na, po, w kontekście innych płaszczyzn, że w biznesie też zawsze
Jasne, oczywiście, że tak, takiej ambicji i tak dalej. No ja też tak mam, nie? Też chcę zarabiać więcej, chcę robić więcej i tak dalej.
więcej.
I kolejna sprawa, która mi taka przychodzi, to ciężka praca, bo jednak yy, trening zawsze musi być ciężki, wiesz, to też nie jest proste, nie? W sensie trzymanie michy.
Nie jest ciężko.
Ja nie mówię, że to jest mega ciężkie, ale też nie jest mega proste i że jak chce ktoś przebijać bariery, no to musi też wychodzić poza strefę własnego komfortu i tak samo jest z każdą inną rzeczą, nie wiem.
Musi.
Chcesz być lekarzem, no to no, musisz prze, przebrnąć przez medycynę, nie?
Musisz się uczyć dwanaście godzin, nie?
Potem jeszcze przez jakieś staże i tak dalej, nie wiem, no chcesz mieć jakiś biznes, który ma chore przychody, no to, no to też trzeba zacząć, tak, no to jakby uważam, że podstawą zawsze wszystkiego jest ciężka praca, nie?
Miliardowe te, to musisz pracować jak nikt nie pracował do tej pory i
Jeżeli ktoś tam chce więcej i, i...
duży sukces nigdy nie był owiany przyjemnymi rzeczami.
O Jezus, Paweł gada.
No. <laughs>
<laughs> więc, więc to jest taka kolejna rzecz, nie?
Znajomości mi dała siłownia.
Tak, mi też. Szczególnie jak z podopiecznymi, nie?
Przy personalach to jest z takimi fajnymi, tylu fajnych osób poznałem, z tylu różnych dziedzin, płaszczyzn życia.
To przy personalach to jest bardzo dużo. No, tak, zawsze można, a to, a to lekarze, a to prawników, a to ktoś od ubezpieczeń, a to ktoś od, nie wiem, nieruchomości.
Zarąbiste to jest. Tak, no. I każdy zawsze pomocny, jak chcesz, tu ci załatwię bilety, tu pomogę ci coś, tu załatwimy to i to jest mega konkret.
Tak, to jest super, nie? Ale to y, też a propos ogólnie świadka naszego fitness, no to też znajomości nawet przez to, że my działamy w social mediach, no to jacyś inni trenerzy, influencerzy, zawodnicy, y, tak, no to coś tam mamy ekstra, nie?
Tak, mamy dostęp do wielu ludzi.
No bo wiecie, nawet to, że jesteśmy tutaj, to też, y, też tak, no powiedzmy, że musieliśmy sobie wypracować pewnego rodzaju, tak, nie wiadomo, że dopiero gdzieś tam początek tej drogi, ale, ale udało nam się to też, nie?
Samo z siebie jakoś tak nie, nie napisali do nas hej. No, renomę, żeby w ogóle móc tutaj być. Ale też nie każdy trener, jak znamy, byłby w stanie, że tak powiem, być w naszej skórze, bo nie każdy też, nie każdy, kto zacznie od razu siłownię, nie?
No nie każdy chce robić takie rzeczy, nie, nie, nie.
No.
Nie, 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 nie.
Ja mówię bardziej, co nam dała, nie?
Tak.
E, więc, więc to, no co tam, mi dała też taką trochę większą świadomość chyba swojego zdrowia. Ale to może odkryłem dopiero rok temu, bo e, no mówmy się, że sport, który wybiega poza rekreacyjny, ja nie mówię, że my to robimy zawodowo, ale poza rekreacyjny, no to trzeba też o siebie dbać stricte zdrowotnie. No i to mi gdzieś tam buduje, że wiesz, muszę iść do lekarza, nie mogę tego zaniedbać, że trzeba zrobić badania, że no nie wiem, teraz miałem operację, no to też była moja decyzja na zasadzie dobra, żeby poprawić komfort życia i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej.
Świadomość zdrowia taka. Gdzie ja bym robił kiedyś badania krwi, gdybym nie chodził na siłownię?
Więc no tak, ja też myślę, żeby ciężko było mnie zmusić, no.
Mówię, po co?
No.
Po co mi?
A komu to potrzebne?
A komu to potrzebne? Właśnie.
A dlaczego?
Dlaczego?
Więc, więc to taka rzecz.
I by się skończyło, nie?
Um, wiem. Wiem, co mi dała siłownia. Pracę.
Tak, o!
O właśnie.
No bo tak, bo w sumie o pracy trenera zacząłem myśleć dopiero jak poszedłem na siłownię, a nie na odwrót.
Najważniejsze. No ja tak samo najpierw na siłownię, do...
I gdybym nie trenował i tak dalej, no to, to bym robił pewnie zupełnie coś innego. A tak to dzięki hobby mam pracę, nie?
A wiesz, że nawet jak ja kiedyś zaczynałem chodzić na siłownię, to było tam w wieku, nie wiem, szesnaście siedemnaście lat, to ja się śmiałem do tej pory, że wychodząc na siłownię, zawsze mówiłem do rodziców, ja idę do pracy. Czy na trening.
Aha, okej.
Ja idę pracować nad swoją formą i zamówiłem, ja idę do pracy i na trening, nie?
Dlatego, no, no, no. Nie, no to ja często mam tak, że na przykład mam jakieś tam jedno, dwa persy, przypuśćmy w sobotę wypada, no to ja nie liczę tego nawet, że a idę do pracy, nie?
O. Tylko jest takie,
W sensie, znaczy, w sensie idę do pracy, tylko mam takie, a dwa treningi, potem sobie zrobię swój i tak już jadę, to spoko, nie?
ta raz, dwa i spoko, nie? To jeszcze zarób, dzionek szybciej zacznie i tak dalej.
Tak, to, to nie ma problemu.
I to jest, powiem Ci, taki pewien aspekt właśnie fajny w tym treningu, że nie moglibyśmy tyle pracować, jak teraz pracujemy, po tyle naście godzin, gdyby to nam chociaż, gdyby to nam nie sprawiało przyjemności. Nie ma takiej opcji.
No, też tak myślę.
Na przykład no, my też robili dwunastki, trzynastki, nie? W środę byłem trzynaście godzin na siłowni bez powrotu.
No, no, to, to też, no ale jeszcze, jeszcze też pracujemy potem zdalnie na przykład, nie?
Nie, nie wytrzymałbym w innej pracy tyle. Online'owo. Tak, że ta praca jest... Tego nie widać, ale tam się siedzi od...
No nie, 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 nie. Znaczy, wiesz, ja też nawet nasz, to co teraz robimy, taki marketing, też uważam, że to jest część pracy, bo dopiero jak sobie przestawiłem, że tworzenie kontentu, właśnie, czy to YouTube i tak dalej, jest częścią pracy i tak samo robi każdy inny biznes, nie?
Też pracy.
Nieważne, co prowadzisz.
Tylko w innym mar- innej płaszczyźnie marketingowej.
To, to mają, tak, no to robią tam jakieś inne, wiesz, czy Instagramy, czy, czy jakieś fanpage prowadzą, czy zdjęcia, czy tak, więc jakby uważam, że, że, że to jest bardzo duża część pracy, szczególnie w tych czasach, gdzie wszystko się kręci wokół social media też, nie?
Zdjęcia do billboardów muszą porobić, sesje i tak dalej. Jest część pracy. Nawet głupi właśnie prowadzenie social mediów jest pracą.
No, dlatego mówię, nie?
Jeżeli prowadzi, jeżeli jesteś na social mediach i nie masz tego zarobku, to po prostu jesteś taki reaktywny. Sobie tam wchodzisz, sobie bawisz. Jeżeli wchodzisz tam po coś, żeby osiągnąć, to
Tak, no ja to bardziej traktuję, znaczy ja też ogólnie lubię, ale no ja sobie lubię tam ten poklepać to i to tak jak to robimy, to też się lubię pobawić, więc też mi to sprawia frajdę, jak są z tego dodatkowe benefity, no to już w ogóle jest super, nie?
też lubię skleić fajne filmiki treningowe, tu. Dlatego to jest fajne, że sprawia przyjemność i nie czuć aż tej, <clears throat> tak tej pracy.
Tak. Tak, tak, więc no
Także siłownia dała nam bardzo dużo.
Dałem, myślę, że jeszcze byśmy znaleźli więcej, tylko wiesz jak to jest. Jak zwykle wymyśliliśmy tematy na ostatnią chwilę.
Nie ma co, ale i tak jest fajnie.
Jest zajebiście.
Ale to dobrze, bo właśnie ja tak chciałem, żeby było, bo dzięki temu te filmy są prawdziwe, a nie, że mamy kartki cztery, A cztery i widzicie, że jesteśmy sztuczni, a jesteśmy tacy prawdziwi.
Spontan bardziej. No.
Nie jacyś podrabiańcy.
Kru jak teraz. Prawdziwe mordy, prawilna, nie.
Eee, no. Chciałbyś powiedzieć naturalni.
Naturalnie.
<laughs>
<laughs> Jak truskawki w lutym.
Tak.
Mógłbym powiedzieć, że siłownia mi też dała moją kobietę.
Ja też, też przed chwilą o tym pomyślałem, bo w sumie gdyby nie siłka, no to też, też bym się nie poznał z Kingą.
Nic bym kurwa nie miał, gdyby nie siłownia.
No. <laughs> Nie wiem, gdzie, gdzie, by, gdzie, gdzie bym se, gdzie bym se znalazł, o tak powiem.
<laughs> Pracy bym nie miał, dziewczyny nie miał, jedzenia nie miał, nic nie miał, kurwa, supli nie miał.
Nie było bandyctwa, nie było złodziejstwa, nie było niczego.
W sumie też dziwne, jak tyle godzin siedzimy, żeby se znaleźć gdzieś indziej, jak ten, nie?
To, no, w sumie... <laughs>
<laughs> Więc no, to nawet, nie? Ale to, bo wiesz co, bo to, to ja tak trochę podpiąłem pod te znajomości i tak dalej, no bo ten, ale tak, no to, ale, ale tak, no to, to jak najbardziej tak, nie?
Polecałem pójść na trening. Tak. To nie, ja nie skumałem jakby w ten w związku z tym.
A to ja zaapeluję, by się pokłóciłem z Kingą, a wiem, że będzie oglądał, to przepraszam jeszcze raz.
I'm sorry. It's too late.
<laughs> To jak najszybciej wrzuci teraz.
<laughs> Więc nie wycinajcie tego.
<laughs>
Bardzo, bardzo żałuję kłótni rano.
Ja też żał, żałuję wcześniej, co tam powiedziałem o naczyniach w zlewie.
Tak?
To...
<laughs> A ja miałem, a ja miałem ten w tym odcinku e, o tym. E, fajnie to teraz będzie szło w neta, ale spoko.
Pomyśl, no.
<laughs> Zaraz będzie druga kosa. Nie, bo e, powiedzieliśmy w tym odcinku, gadaliśmy o odcinku, e, w odcinku o aktorach, co był ten Kaliszuk, że ja bym mógł tak wyglądać, gdybym sobie chodził po prostu tak na siłkę, bo by dupy leciały.
No.
<laughs> A, a ona chodzi na siłkę, żeby dupy leciały. Mówię, co? No tak powiedziałeś w filmiku.
No, no, i myślę, o, tak ogólnie jakbym inne życie miał i bym był takim gościem.
A ja, no nie, ale to mi chodziło, że jakby tam ten. Czy Kinga się śmiała, to rzeczywiście ta zasówka mnie łapała, ale ten, ale, ale to trzeba uważać, co się mówi, bo jesteśmy nacenzurowani mimo wszystko.
No. Ale to tak mam z tymi naczyniami ze zlewu. To prawda. Słysz, jesteśmy bardzo pod... <laughs> Tak.
Nie cenzuruje, nie, nie cenzurują nas umowy partnerskie, <laughs> YouTube, <laughs> tylko po prostu drugie połówki.
To prawda, nie jesteśmy w pełni wolni, ale i tak jest wesoło.
No, ale tak, no życie. To trudno. <laughs> To to chyba było na tyle. Nie ma co przedłużać.
To jest bardzo fajny odcinek.
Także piszcie też w komentarzach propozycje też, co, albo dobra, co wam dała siłownia?
Dlaczego wy poszliście?
Jeżeli ktoś chce też, no to wspomnijcie, o czym możemy nagrać. Bardzo chętnie, nam będzie łatwiej, wy usłyszycie to, co chcecie usłyszeć.
Co chcecie usłyszeć?
My się bardzo chętnie wypowiemy na różne tematy.
Także komentarze.
No i to by było w sumie na tyle. Zaglądajcie w opis, pamiętajcie, subujcie, komentujcie. No i mam nadzieję, że ani my, ani wy nie jesteście.
Przetrenowani, a jeszcze na koniec mogę powiedzieć, że mamy coś dla was specjalnego na grudzień.
No. Okej. Nawet ja nie wiem co, ale okej. Okay.
Mamy, mamy.
<laughs> Widzimy się w następnym odcinku.
<laughs> Siemano.
A ja, no nie, ale to mi chodziło, że jakby tam ten.
Mówisz, o, tak ogólnie.